Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Joanna Siemińska. Jestem absolwentką Łaskiego Ekonomika, czyli Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Łasku. W roku dwutysięcznym ukończyłam Liceum Administracji funkcjonujące wówczas przy Zespole Szkół Zawodowych numer jeden w Łasku. Zdobyte umiejętności otworzyły mi drzwi do dalszej edukacji na uczelniach wyższych. Ukończyłam studia magisterskie na kierunku pedagogika społeczna w zakresie pracy opiekuńczej i socjalno-wychowawczej. Pozwoliło mi to podjąć pracę w moim wymarzonym zawodzie jako wychowawca Hufca Pracy pięć piętnaście w Zduńskiej Woli. Od pierwszego marca bieżącego roku pełnię funkcję komendanta tej zduńskowolskiej jednostki. Realizuję się w pracy z młodzieżą, dbając o to, by wywiązywała się ze swoich obowiązków szkolnych i zawodowych, ściśle współpracując z kadrą pedagogiczną Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden. Zarówno z perspektywy uczennicy, jak i wychowawcy uważam, że grono pedagogiczne Łaskiego Ekonomika to wspaniali nauczyciele, którzy dbają o wysoki poziom nauczania, komfort i dobre samopoczucie swoich uczniów. Jako uczennica niejednokrotnie doświadczyłam wsparcia, sympatii, szacunku i profesjonalizmu ze strony y, nauczycieli. Teraz, współpracując z wieloma z nich, patrząc z tej drugiej, innej perspektywy, widzę, ile serca wkładają w opiekę nad wszystkimi uczniami. Każdemu, kto staje przed wyborem szkoły, z pełną świadomością i odpowiedzialnością polecam Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Łasku. Jest to szkoła, gdzie uczeń zdobywa wiedzę, umiejętności. To miejsce, w którym czuje się bezpiecznie, w którym nawiązuje przyjaźnie, poznaje siebie, yy, kształtuje obraz własnego siebie, a także poczucie własnej wartości. Uczy się stawiać sobie cele i je w miarę realizować. A wszystko to w atmosferze poszanowania praw człowieka, w towarzystwie uśmiechniętych twarzy, napotkanych w klasach i mijanych codziennie na szkolnym korytarzu. Dziękuję.